Witam Państwa na pierwszej części konferencji po meczu trzydziestej czwartej kolejki, która kończyła rundę zasadniczą rozgrywek pierwszej ligi. Dziś wprawdzie ulegliśmy miastu Szkła Krosno sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć, ale mimo tej porażki zagramy w play-offie. Na pierwszej części konferencji jest nasz trener, pan Przemysław Łuszczewski i zawodnik Jakub Ulczyński.
Dzień dobry.
Jakub, oceńmy to spotkanie dzisiejsze.
Gratulacje tutaj za zespoła z, z Krosna. No do połowy trzymaliśmy się, ale niestety w drugiej połowie popełnialiśmy błędy w obronie. Krosno miało mnóstwo otwartych rzutów. Też trochę tutaj zawiedliśmy w ataku. Panował troszeczkę chaos i myślę, że, że to się przyczyniło do, do zwycięstwa Krosna. Lecz już tutaj w przyszły weekend jedziemy do nich. Musimy się nastawić mentalnie, wyciągnąć wnioski i mam nadzieję, że, że nasi kibice nas tam będą wspierali. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Tyle Kuba, który zagrał dobry mecz, trzynaście punktów za trzy, trzy na trzy. Trenerze, teraz poprosimy o pana opinię.
No tak, gratulacje dla zespołu, dla całej organizacji, dla kibiców i dla miasta, bo, bo my jako drużyna zrobiliśmy to, co sobie postawiliśmy za, przed sezonem, chcieliśmy tych playoffów. Oczywiście ten sezon był tak zwariowany, że to nikt nie, żadne zwycięstwo nie gwarantowało gdzieś tam przesunięcia się o jedno czy dwa miejsca. Czyli naprawdę tak szalony sezon w tym, w tym roku, że pierwszoligowy, że możemy być dumni mimo, mimo tej porażki. Ja już staram się nie myśleć o tym meczu teraz, tylko i wyłącznie później przed komputerem i, i trzeba będzie, tak jak Kuba wspomniał, wyciągnąć wnioski i pojechać i, no i się bardziej postawić na pewno, bo to teraz miasto Szkła Krosno ma presję, bo w tamtym roku też byli na pierwszym miejscu i niestety nie dało im to, wydaje mi się, tego, co, co chcieli, czyli nie przeszli do następnej rundy, więc my z otwartymi głowami i z dużą chęcią pokazania się lepiej dla naszych kibiców i wygrania meczu pojedziemy za tydzień do Krosna i jeszcze raz gratulacje, mimo tego naszego słabego występu, gratulacje za ten, za tą część sezonu, która pozwoliła nam jeszcze dłużej grać i, i play-offy są w Inowrocławiu.
Czy pań, panowie mają pytania jeszcze?
Tak gwoli, pewnie to będzie formalność, ale tak zapytam o Janka Malesa, bo nie było żadnej oficjalnej informacji, ale to tak już pewnie gwoli ścisłości, czy Janek w ogóle jeszcze ma szansę w tym sezonie zagrać?
Tak, w finale.
O, fajnie, podoba mi się ta <laughs> inicjatywa trenera.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli...
Jesteśmy w stanie odmienić czy zmienić coś, żeby się postawić Krosnowi?
No, myślę, że jakieś, na pewno będziemy mieli sporo pomysłów. Myślę, że Krosno będzie miało również sporo pomysłów. Powiem szczerze, że teraz ich te zagrywki, które mieli w pierwszej części sezonu, a teraz to są totalny inny playbook, tak? Przygotowywaliśmy się pod zespół. Myślę, że do tego też wrócą, więc tutaj musimy być na to gotowi. Bardzo dużo zagrywek, dużo pracy my wykonaliśmy jako trenerzy, żeby zawodnicy byli przygotowani. Oni też na pewno dużo w głowie musieli być, na dużo być przygotowani, ale to też wydaje mi się, kurczę, no przykro to mówić, ale to kwestia jakiejś tam chęci, troszeczkę większego zaangażowania, no i większej koncentracji. No. Jeżeli ja na czasie mówię, że musimy zebrać piłkę, panowie, no i później mamy zbiórkę piętnaście sekund później, no to, no to o czym my mówimy? siedemnaście zbiórek w ataku, gdzie jesteśmy silnym, wysokim zespołem, który może zbierać piłki. Bo tak naprawdę nie tylko Wrona zbierał, tylko jeszcze dodatkowo zawodnicy z pozycji dwa, trzy, cztery, tak? Więc będziemy mieli na pewno jakieś nowe pomysły, no to jest normalne, tak? Mamy tydzień na to, żeby się przygotować, żeby się przeciwstawić, żeby coś, co szwankuje, poprawić i postaramy się sprawić niespodziankę i, i, i mocno postawić się zespołowi z Krosna.
Dziękujemy bardzo. W takim razie powodzenia w Krośnie. Witamy na drugiej części konferencji po meczu trzydziestej czwartej kolejki rozgrywek pierwszej ligi, w którym K S K QEMETICA Noteć Inowrocław uległa sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt pięć miastu Szkła Krosno. Na drugiej części konferencji jest trener zespołu gości, pan Edmunds Walejko. Witamy bardzo serdecznie. Oraz Rafał Serwański.
Dobry wieczór.
Trenerze, poprosimy o pana opinię po tym meczu, jak pana zdaniem to wyglądało.
Dobry wieczór. Myślę, że całe czterdzieści minut kontrolowaliśmy ten mecz i, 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 i tyle od, od meczu. A co po całym sezonu, to jestem bardzo dumny za zespół, za, za dwieście dwanaście e, treningów mieli, trzydzieści cztery mecze. Jeżeli ktoś przed sezonem powiedział, e, będę taki wynik dwadzieścia sześć osiem jak w tamtym sezonie, ja myślę, a ty oglądał tę pierwszą ligę? I kiedy zaczynała ta pierwsza liga, wszyscy równo i, i to jest bardzo duży sukces. Oczywiście nie wiadomo, jak tam będę w playoffach, ale jestem bardzo dumny za jak, jak za, zawodniki grow up.
Wydorośleli, dojrzali.
No to motto. W tym sezonie Rafa, Choduk, Jan, który dwa lata w ogóle nie grał, Chrabota, Mike, to jest, to jest, to jest trochę więcej czym, czym ten wynik. Kiedy ty widzisz, jak zespół odbudowali, nie, nie mogę powiedzieć zero, ale budowali cztery zestawy i <clears throat> zbudowali ten, ten budynek bardzo dobry. Dziękuję ta, również panu prezesu i Michału, którzy zrobili super pracę. Myślę, wszyscy jest zadowoleni i dlatego jest ten wynik. No, jeszcze nie wszystko skończyli, ale jest, myślę, dobry, dobry na dzień dzisiejszy, dobry sukces. Dziękuję.
Dziękujemy. Poprosimy teraz o opinię zawodnika.
Tak jak trener powiedział, zgodzę się, że kontrolowaliśmy cały mecz, ale wiedzieliśmy, że nie będzie to łatwe spotkanie. Jest to trudny teren, atmosfera jest niesamowita, za co serdeczne gratulacje, no bo wygląda to naprawdę super. I tyle, no. Udało nam się zatrzymać ich, zatrzymaliśmy ich mocnych zawodników i tyle, jeśli chodzi o komentarz na temat meczu. No, odpalił się we mnie wewnętrzny Sergio i wygraliśmy.
Poprosimy o pytania, jeśli są. To tak się złożyło, że po tym zwycięstwie waszym przeciwnikiem będzie ponownie Noteć, a więc przynajmniej trzy razy jeszcze się te zespoły spotkają. Czy te zespoły jeszcze się mogą czymś zaskoczyć?
To pytanie do mnie czy do trenera?
Do ciebie. Do ciebie.
Na pewno możemy czymś zaskoczyć i my ich tak samo jak oni nas. No, liga w tym roku jest bardzo wyrównana. Widzieliśmy, że zespoły, no my przegrywaliśmy z zespołami, które teraz spadają z ligi, więc no, liga jest zaskakująca, ale na pewno zrobimy wszystko, żeby tak się nie stało.
Czyli yy, mierzycie w finał i awans?
Dokładnie tak.
Powodzenia w takim razie, oprócz meczu z Notecią. Dziękuję. Dziękuję bardzo.